Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy wtorek, ósmy dzień listopada. Zaczynamy kolejne spotkanie. Dajcie znać, czy widać, czy słychać. Live analityczny startuje, także przechodzimy od razu do wykresu. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie dołączyć do nas, przyjechać, czy też zacząć naukę, cały ten mentoring indywidualny z nami, jest jeszcze taka opcja. Mamy dwa zjazdy w listopadzie, jeden w grudniu. Jeżeli chcecie dołączyć, przyjechać do nas, ta nauka na żywo po prostu jest najlepsza. Z takiego założenia wychodzimy i te spotkania organizujemy. Tutaj macie numery telefonów, proszę dzwonić, wysłać es em esy, dlatego że no, kto pierwszy, ten lepszy, tak? Można dołączyć, także jeżeli ktoś chciałby tutaj do nas zawitać, no to serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, że to jest mentoring indywidualny, czyli cały czas nauki to jest około kilka miesięcy. Pełne nasze wsparcie, dostęp do wszystkich narzędzi. Tak naprawdę naszym zadaniem jest nauczenie tradingu i przekazanie Wam wszystkich, wszystkich strategii, technik, no i wyćwiczenie tego na żywo. Slajd o ryzyku. Proszę pamiętać, że to, co pokazuję, to, co mówię, nie ma nic wspólnego ani z doradztwem inwestycyjnym, z rekomendacjami, czy też z poradami inwestycyjnymi, tylko i wyłącznie są to moje prywatne opinie, także proszę pamiętać, że trading jest zajęte, zajęciem ryzykownym, a kontrakty C F D są instrumentami, które wiążą się z dużym ryzykiem. Przechodzimy do Bitcoina. sześćdziesiąt jeden i osiem broni, paniczna wyprzedaż czy okazja do kupna? Według mnie to drugie, dlatego że jak sobie pomierzymy na czterogodzinowym cały ten ruch wzrostowy, no to widzimy, że zejście, które nastąpiło całkiem niedawno, co prawda na dużym wolumenie, ale zatrzymanie było bardzo precyzyjne. Mowa o sześćdziesiąt jeden i osiem, dziewiętnaście tysięcy czterysta dolarów. Tutaj może być rozwinięcie całego scenariusza i też proszę o tym pamiętać, że to zejście, bo wolumen jest dosyć duży, ja wczoraj na pomysłach inwestycyjnych o tym mówiłem, może nam spowodować jeszcze może, ale nie musi, tak? Jeszcze jedno zejście, tutaj też mamy takie bardzo ładne wsparcie techniczne na siedem osiem sześć i w tym momencie widzimy, że punkt D układu harmonicznego, układu Gartleya, więc klasyka właśnie znajduje się w rejonie osiemnaście osiemset, osiemnaście dziewięćset. Według mnie są to bardzo ciekawe, zarówno ten punkt B, jak i punkt D, bardzo ciekawe poziomy w kontekście obserwacji, ewentualnie kupna, ale tak jak mówię, pamiętajcie, tutaj decyzje muszą być samodzielne, ja pokazuję jedynie układy, które zwiększają, e, dodatkowo gdzieś tam budują przewagę na rynku. No i tyle. Także to są w tym momencie dwa scenariusze, czyli punkt B i punkt D na poziomach Fibonacciego, które biorę na Bitcoinie pod uwagę. Jeżeli chodzi o indeksy, zobaczmy na DAXie. Na DAXie bardzo ładne, bardzo ładne setupy się rysują troszeczkę wyżej. Tutaj będzie mowa o układach zewnętrznych, tak zwany P O C, czyli pomiar ostatnich korekt. Tutaj te korekty są dwie, więc mierzymy oczywiście obie. Tu mamy pierwszy pomiar, za chwilkę dojdzie pomiar kolejny, no i bardzo ładne uzupełnienie. Tutaj też taki układ harmoniczny się może tworzyć, za chwilkę Wam to wszystko pokażę. Bardzo interesująca jest ta strefa między sto dwadzieścia siedem a sto sześćdziesiąt jeden z prostego powodu. Tutaj zwróćcie uwagę, że dodatkowo zaczyna budować się układ harmoniczny zewnętrzny, tak? Układ, który gdzieś tutaj ten punkt D e, naprawdę wypada na właśnie mierzeniach zewnętrznych. Dodatkowo jest to wzmocnione pokiem, e, okolice trzynaście sześćset sześćdziesiąt jeden, sześćset siedemdziesiąt. Tak się zastanawiam, czy jeszcze to mierzenie całości ma sens. No zaraz zobaczymy. Jeżeli tam się będą poziomy nakładały, ale się nie nakładają, sto sześćdziesiąt jeden jest wyżej, co też daje nam, zobaczcie, bardzo ciekawą informację, że tu mamy jeden, ale tuż wyżej jest kolejny klaster Fibo, no mocniejszy, bo mamy dwa razy duże Fi, czyli dwa razy sto sześćdziesiąt jeden, no a ten niżej z punktem D jest po prostu bardziej lokalny. Nie zmienia to faktu, że te dwa opory na trzynaście sześćset siedemdziesiąt, trzynaście siedemset, piętnaście siedemset dwadzieścia po prostu na DAXie są przed nami. Zobaczmy na Nasdaqu, jak sytuacja wygląda. Nasdaq też pnie się w górę, ale uważam, że tutaj zbyt dużo nie wyciśniemy, bo te wolumeny na wzrostach są małe, więc prawdopodobnie nie jest to taki prawdziwy popyt. Tutaj oczywiście mierzenia P O C wchodzą, znowu sto sześćdziesiąt jeden o sobie przypomina. Setup jest całkiem niezły, bo są dwa mierzenia, dwa razy sto sześćdziesiąt jeden. Zobaczcie, jak to wygląda na jedenaście sto sześćdziesiąt trzy, jedenaście sto pięćdziesiąt. No strefa precyzyjna, około dziesięć punktów między jednym a drugim mierzeniem. Też mamy sześćdziesiąt jeden po fa ostatniej fali. Zobaczcie, to wszystko, o, proszę zobaczyć, jak ładnie się uzupełnia. Trzy mierzenia, dokładnie dwa zewnętrzne i jedno wewnętrzne na tych poziomach jedenaście sto pięćdziesiąt na Nasdaqu. Przechodzimy do złota albo nadgaz. Widzę dużo propozycji odnośnie gazu ziemnego. Słuchajcie, bardzo ważna informacja jest taka, że chcemy Wam zaprezentować nowy system Fibonacciego w przyszły wtorek.
dokładnie za tydzień, piętnastego listopada o osiemnastej. To jest spotkanie zamknięte, także nie będzie nigdzie dostępne. Jeżeli chcecie za darmo otrzymać ten dostęp, to po prostu trzeba się na spotkaniu pojawić. Za tydzień proszę sobie zapamiętać lub najlepiej zanotować w kalendarzu, żeby być o godzinie osiemnastej we wtorek piętnastego na bardzo ważnym spotkaniu. Przez ostatni czas te materiały dla Was grupujemy, układamy tak, żeby ta nauka się fajnie gdzieś tam przyswajała, żeby był odpowiedni układ, jeżeli chodzi o, czy taki kolejność, tak, podzielone to jest na części, podstawa, zaawansowane, dodatkowe narzędzia, P D F-y i tak dalej. No już jesteśmy gotowi, te materiały chcemy Wam rozdać. Nowy system Fibonacciego za tydzień we wtorek o godzinie osiemnastej. Macie zaproszenie na czacie. Dajcie tylko znać, czy doszło. Ja przechodzę już dalej. Gaz ziemny, słuchajcie, no arcyciekawie to wygląda, dlatego że tutaj od strony geometrycznej mamy sekwencję jeden do jeden, są korekty pędzące, jest one to one, jest Z Z B po drodze, na pewno będzie też mierzenie ostatniej fali, bardzo często w takich rejonach wypada po prostu pięćdziesiątka, no ale tutaj za chwilkę sobie to dodatkowo jeszcze do, pomierzymy, sprawdzimy precyzję. Jest sześć czterdzieści jeden. Dajcie mi znać, czy doszło zaproszenie. Chcecie odebrać nowy system FIBO? Jeżeli tak, to napiszcie na czacie i w linku, w komentarzu macie linka. Proszę się zapisać na to spotkanie, bo ono będzie zamknięte tym razem sześć czterdzieści jeden. Tutaj mamy bardzo ciekawe wsparcie. Dodatkowo zewnętrzne mierzenie tutaj tego P O K też nam pokazuje sto sześćdziesiąt jeden. A więc wsparcie jest oprócz tego, że jest Z Z B, że jest one to one szeroki, no to mamy dwa mierzenia FIBO, prawda? Zwłaszcza to sto sześćdziesiąt jeden. W mojej ocenie bardzo istotne. Jest, jest zaproszenie, tak? Bardzo dziękuję, Daniel, za info. No, proszę się zapisać, żeby, żeby uczestniczyć. Za tydzień w piętnastego listopada o godzinie osiemnastej. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Złoto raczej już do wyjścia. Po pięknej korekcie, mówiłem o tym wczoraj, między innymi też na pomysłach inwestycyjnych, typowy zygzak. No, kto zna te układy, łączy Elliotta z geometrią, to są tego typu setupy naprawdę proste. Tutaj nie wymaga to jakiejś dużej filozofii, po prostu znajomość podstawowych rzeczy związanych z impulsami, z korektami, dodatkowe mierzenia, wewnętrzne, zewnętrzne projekcje, plus chociażby podstawowa znajomość układów harmonicznych pokazuje nam, że tego typu setupy jesteśmy w stanie samodzielnie wyznaczać. Według mnie ten impuls idzie tutaj oczywiście takim kanałem poglądowym, on jest takim lokalnym dodatkiem, tak to traktujmy i tak to nazwijmy. Jeżeli wyjdziemy z tego kanału, no to oczywiście idziemy na nowe szczyty. Tutaj pierwszym zasięgiem będzie sto sześćdziesiąt jeden całego tego kanału, więc mierzymy zasięg na wybicie. Jeżeli nastąpi, no to są okolice tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy Bardzo ładnie to wszystko tutaj wygląda. Lecimy dalej. W T I. Ropa W T I. Moje, moi drodzy, tutaj mamy sześćdziesiąt jeden za chwilkę ostatniej fali wzrostowej, sześćdziesiąt jeden, e, zbliżamy się, Z Z B podpowiadacie, jest, zgadza się, ja to wszystko zaznaczę, za chwilkę pokażę. Z Z B, zobaczcie, troszeczkę niżej, e, czyli ta zielona linia przerywana, sześćdziesiąt jeden troszeczkę wyżej, no nie zmienia faktu, że oba poziomy, czy też po prostu cała strefa jest, e, do wyczekania, strefa popytowa w rejonie, no troszkę poniżej dziewięćdziesięciu, między osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt po prostu się znajduje, także setup oczywiście do wyczekania również na dzień dzisiejszy. U S D P L N, zobaczmy, co się dzieje na polskim złotym. Tutaj mamy odbicie, prawdopodobnie to jest takie podbicie jedynie pod Z Z B. Uważam, że troszeczkę wyżej, e, wyciśniemy. O, ten dolny cień tutaj rzuca się w oczy bardzo ładnie. Mierzymy na wszelki wypadek P O F A, czyli cały ten ruch spadkowy warto pomierzyć, no bo wiadomo, sześćdziesiąt jeden na dolarze bardzo dobrze działa, e, więc ten poziom oczywiście do obserwacji cztery siedemdziesiąt sześć, natomiast ten Z Z B lokalny na cztery siedemdziesiąt jeden również na ewentualne zagranie, na jakieś odbicie, na reakcję tak zwaną, e, dlatego że zobaczcie, cały ten ruch wzrostowy od tej formacji z dolnym cieniem, od tego młota z siódmego jest na wolumenie zdecydowanie mniejszym, skumulowanym, aniżeli poprzednie akcje wolumenowe, no bo widać, że czerwono było, rzuca się w oczy, a ten popyt taki troszeczkę nieśmiały, ale a wydaje mi się, że po prostu to podbicie jest korektą i dalsze spadki na dolarze do złotego, e, przed nami. Co nam jeszcze zostało? Euro, dolar i, e, funt. Bardzo fajny poranek dzisiaj. Nie wiem, czy widzieliście na Twitterze. Właśnie dajcie znać, czy obserwujecie moje zagrania na Twitterze. Głównie na Twitterze pokazuję motywy poranne, popołudniowe, setupy, wejścia, wyjścia, wyniki, wszystko przed, w trakcie po fa- i po fakcie, podsumowanie, tak? To są zagrania typowo pokazujące taką ciągłość transakcyjną, e, żeby wam pokazać, że trading to nie jest pojedynczy dzień czy pojedyncze zagrania, a cały proces, tak? Budowania rachunku, czy też budowania kapitału. Na Twitterze wszystko, e, wszystko się, e, znajdziecie. Jeżeli chodzi o euro U S D, no tutaj, e, wczoraj też na pomysłach mówiłem, te setupy na jeden do jeden, one będą tutaj grać i tak naprawdę zobaczcie, co się dzieje, one grają, nie? To są motywy związane typowo na one-to-one, zresztą nawet widać, o, ta wcześniejsza korekta też bardzo ładnie się, e, uzupełnia. No według mnie wychodzimy górą, tutaj pierwszy taki target na dzisiaj, na dzisiaj, na jutro, na tych kilkanaście godzin. To jest sto sześćdziesiąt jeden tego poka, czyli tej ostatniej korekty, e, zielonej z targetem na jeden zero zero siedemdziesiąt cztery. Odpowiadając, przepraszam, na pytanie, czy będzie parytet, według mnie zahaczymy. Spróbujemy to zaksięgować, tam chwilowy przystanek i dalej jazda na północ. Tak jest moje zdanie. WIG dwadzieścia troszeczkę miejsca ma, aczkolwiek widzę, że wolumen się pojawia dosyć, e, wyraźny. Tutaj mamy całkiem przyjemny setup oparty na podwójnej geometrii, tak zwany układ korekty w korekcie. Już Wam pokazuję, tłumaczę dokładnie, o co chodzi. Tutaj mamy, e, mamy one to one, a motyw korekty w korekcie jest wewnątrz, tak? Na górze mamy A, punkt B, B C i C D F S sto. Tutaj mocne, solidne wsparcie na tysiąc sześćset siedem, tysiąc sześćset osiem. Proszę o tym pamiętać. Co nam jeszcze zostało? Dow Jones tutaj, czyli U S trzydzieści dla Jacka. A zobaczmy, co tam się dzieje. No też mamy troszeczkę miejsca, tutaj też korekta claytonowska. Widzę, żeby było, znaczy z pomiaru claytonowskiego sto sześćdziesiąt jeden, troszeczkę wyżej. Dodatkowo pomierzymy tę korektę mniejszą. No ładnie się to wszystko zapowiada w kontekście po pierwsze dalszych wzrostów i uderzenia w te rejony trzydzieści trzy czterdzieści, trzydzieści trzy tysiące pięćdziesiąt. Dosyć mocne, e, mocne opory przed nami. Australijczyk dla Konrada, A U D U S D. Zobaczmy na Australijczyku. Kiedyś tę parę bardzo dobrze, e, grałem, nadal ją traduję, ale rzadziej. Zdecydowanie wolę euro dolara, funta, czy też euro jena, zwłaszcza w tych godzinach, e, po-, dopołudniowych, europejskich motywach. E, natomiast Australijczyk tutaj widzę, że gdzieś tam sięgamy troszeczkę wyżej, prawdopodobnie, tak, e, sięgniemy, e, wyżej. zero sześćdziesiąt pięć dwadzieścia osiem, zero sześćdziesiąt pięć dwadzieścia dwa. Zwróćcie uwagę na te setupy i na te mierzenia, które są po prostu wyżej. Czy zerkniemy na Ethereum? Zerknijmy. E T H U S D też wygląda to dosyć fajnie. Tutaj robimy prawdopodobnie, zobaczcie, po tym zjeździe możliwy test. E, już Wam pokażę. Tutaj sytuacja nie jest tak oczywista jak na Bitcoinie. Bitcoin technicznie wygląda lepiej. Tutaj pięćdziesiątka powstrzymała. Troszkę się obawiam tego, że na E T H, zobaczcie, zrobimy zygzaka, czyli tu mamy falę pierwszą, czy też falę A, właśnie podbicie na fali B i zejście do tego Z Z B, bo jak się przyjrzymy, to po prostu na sześćdziesiąt jeden ten poziom, o, to wsparcie zielone, potwierdzone jest, e, lepiej, bardziej technicznie i bardziej precyzyjnie, bo mamy Z Z B, mamy sześćdziesiąt jeden, no i możliwe, że będzie F T S, czyli sto sześćdziesiąt jeden właśnie z tego podbicia. Zwróćcie uwagę, że ta fala należy, e, również należy ją pomierzyć, musi być pomierzona, żeby ten setup na tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć po prostu dodatkowo potwierdzić. Dobrze, tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że za tydzień zapiszcie się w nowy system Fibonacciego we wtorek, bardzo ważne spotkanie, a jeżeli chcecie dołączyć na indywidualny mentoring, jest jeszcze taka opcja, pamiętajcie, żeby napisać S M S a lub zadzwonić na ten numer telefonu pięć trzy trzy pięć szesnaście cztery pięć siedem, napisać, że a, czy zadzwonić i powiedzieć, że chcecie do nas dołączyć. Ok, także tutaj jeszcze wolne miejsca dla Was mamy, trzymamy. Jeżeli chcecie przyjechać, no to zapraszamy. Dzięki za dzisiaj, słyszymy się jutro, e, na kolejnym spotkaniu.